Hej! Dzisiaj obejrzymy wspólnie album na zdjęcia, jaki zrobiłam dosyć dawno temu jako prezent na urodziny dla mojej siostry. Album jest w klimacie takim retro, stare koronki, jakieś tasiemki, takie rzeczy. Tutaj na grzbiecie ma taką pogniecioną wstążkę jako ozdóbki, jakieś dodatkowe koronki. Troszkę heavy metalu, metalowe okucia, jakieś ćwieki, kółeczka, które trzymają tą koronkę. Tam jakiś kluczyk gdzieś się zwiesza, jeszcze jakieś inne wieszadełko, ale słabo tutaj widać. Album jest zawiązywany na wstążkę. Zapięcie nie bardzo byłoby praktyczne, ponieważ album będzie na pewno spuchnięty, po prostu będzie zawierał zdjęcia, a już w tej chwili sam w sobie jest dosyć gruby. Pierwsza strona, okładka. Otwiera się flap. We flapie jest kieszonka, w kieszonce jest duży tag, który służy jako mata do zdjęć, obustronna. Można tu sobie przykleić zdjęcia albo coś napisać, jak komu pasuje. Po drugiej stronie mamy również flap na górze, który trzyma się na magnes. Można tam sobie wsadzić zdjęcie, którego nie chcemy przyklejać. Tu jest ramka, do której można włożyć zdjęcie na takiej małej macie i z tyłu można sobie jedno przykleić, a z przodu można sobie włożyć w takie specjalne narożniki, wyjmując ten przykładowy obrazek i wszystko fajnie razem będzie wyglądało. Na następnej stronie, ach, te gorsety, stare koronki, mm, pięknie to wygląda. Rozwiązujemy te pseudo drzwi i pod spodem nic nie ma, żadnych niespodzianek, po prostu jest miejsce na fotki. Można sobie przyklejać albo tylko włożyć, jak komu pasuje. Kolejne flapki, jeden do góry, drugi na dół. Pod spodem kieszonka z jakimś tagiem. Z tyłu gładki, można sobie coś napisać na pamiątkę. Na magnesik się zapina to wszystko. I tutaj jest dodatkowa atrakcja, kolejny tag. I za chwileczkę, o tutaj proszę, odgina się. I dalej mamy miejsce na zdjęcia. Mały tokspot, w którym siedzi jakaś ładna karta. Drugi tokspot, w którym siedzi tag. Można to wszystko powyjmować, oczywiście nie musimy tego tam przechowywać, ale fajnie to wygląda. Tutaj strona troszeczkę bardziej kombinowana. Rozwiązujemy gnieciuchową wstążkę.
I w środku mamy kolejne niespodzianki. Odginamy w jedną stronę, odginamy w drugą stronę. W środku kieszonka albo na zdjęcie, albo na ten tag. Można tam sobie z tyłu coś napisać. Tam są linijki, tam słabo widać, ale są. Zamykamy na magnes, tak dla odmiany. Te karty się wyjmują, można sobie tam powklejać zdjęcia i włożyć. Można też włożyć zdjęcia tylko w tamte kieszonki. Wszystko jest kwestią interpretacji właścicielki. Na następnej stronie kolejne zapięcie na magnesik. O, tutaj kieszonka z tagami i ten magnetyczny paseczek. Pod spodem odginamy flap, w środku tokspot i ozdobna koperta. Przepiękna, z kompletu Stamperii pod tytułem Old Lace, stare koronki. Wspaniały zestaw. Kolejne flapki na magnes, oczywiście, tak, jestem fanką magnesów, one są wszędzie. Tutaj flap bardzo ozdobny, wyjmowany. Fantastycznie mi wyszedł, nie chwaląc się, powiem, że wygląda przepięknie z tym gorsetem na wierzchu, takim ozdobnym. Nic tam nie można przykleić na wierzchu, ale fajnie wygląda. Cztery małe drzwiczki, <laughs> takie okieneczka. Każde z nich zamyka się na magnesik. Dwa mają dodatkowe kieszoneczki na coś maleńkiego. Wszystko jest bardzo malutkie i takie kochane. Tu jest duży flap, który po odgięciu pokazuje nam po prostu miejsce na zdjęcia. Tam jest płótno przyklejone, lniane. Tutaj mamy kolejne miejsce na fotki. Piękna karta. I tutaj mamy jeszcze ukrytą, dosyć sporą fotomatę, którą można wyjąć i zapełnić zdjęciami albo notatkami, co kto lubi. Troszkę ciężko się wkłada, bo jeszcze, jeszcze to wszystko jest takie świeże, nie popracowało. Jak się kilkanaście razy tam zajrzy, to wszystko będzie leciutko wychodziło. Tu jest piękna niespodzianka. O, wspaniały ten gorset. Jezu, jak on wygląda. Jest coś cudownego, ta Stamperia. Otwieramy i mamy co? Notesik. Tutaj sobie możemy pisać, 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 pisać. Nie wiem, kto będzie lubił sobie tak dużo pisać. Moja siostra na pewno, ona uwielbia takie pamiątkowe różne rzeczy sobie notować.
I po zapisaniu, po uzupełnieniu można sobie to tutaj przechowywać w takiej dosyć sporej kieszeni, która oczywiście zamyka się na magnes. Następna strona jest dosyć płaska, bo cały album jest tak gruby, że czasami trzeba sobie odpuścić. Tylko dwa małe tagi. No ale tu niestety się rozpędziłam, bo zapomniałam, że trzeba sobie odpuścić i mamy co? W jedną stronę się odgina, tutaj jakiś mały tag, tu w drugą stronę się odgina. Przepiękna karta, na której aż szkoda przykleić zdjęcie. Z drugiej strony to samo. Na środku dosyć sporo miejsca na fotki. I po zamknięciu mamy tam jeszcze dodatkowe, dodatkowe flapki na kolejne zdjęcia. O ile dobrze pamiętam, to dziewięć na trzynaście zdjęcie spokojnie tam wejdzie na każdą z tych stroniczek. Tutaj mamy to samo. No dużo da się tutaj umieścić. Nie liczyłam, ile zdjęć można zmieścić w tym albumie, ale naprawdę sporo. Ostatnia strona. Cztery małe okienka znowu. Przepiękne wzory ze starymi gorsetami, ze starymi koronkami i wzorami starych tapet. Takich retro, naprawdę coś cudownego. Tu jest dosyć spora kieszeń, która z boku, tutaj nie widać, ona jest taka harmonijkowa właśnie, żeby można było swobodnie tam coś zmieścić. Można włożyć tam dodatkowe jakieś zdjęcia albo te karty, które obkleimy sobie zdjęciami. Tutaj są narożniki w takiej kopercie, takie typowe fotograficzne narożniki. Czasami nie chcemy zdjęć przyklejać, tylko po prostu je włożyć, więc narożniki są fajne. Album jest naprawdę gruby, ale nawet jeśli się go zapełni zdjęciami, to dzięki tej wstążce można go zawiązać na dowolną grubość i zawsze będą zabezpieczone te rzeczy, które są w środku, nic nie wypadnie. No jest bardzo ozdobny, jest bardzo ozdobny, uważam, że mi się udał. Jestem z niego bardzo zadowolona, bo idealnie pasuje do charakteru osoby obdarowanej, czyli mojej siostry, która jest dużo młodsza ode mnie, ale tak samo jak ja kocha starocie. Pokażę Wam jeszcze kilka zdjęć moich innych albumów, z których niestety nie zrobiłam filmików i już nie jest to do nadrobienia, ponieważ te albumy już zostały komuś podarowane. Ale następne na pewno już będą filmowane i to niebawem. Dziękuję za wspólne oglądanie. Komu się podobało, łapka w górę oczywiście. Do widzenia.